28 września w Las Vegas w stanie Nevada po raz kolejny podjęto próbę pobicia rekordu świata w martwym ciągu i próbowano podnieść sztangę o wadze 505 kg. Po raz kolejny próbował tego dokonać Ivan Makarov, który już dawno powinien być rekordzistą świata deadlift, tylko przez własną głupotę nim od dawna nie jest. W dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, dlaczego nikt jeszcze nie pobił rekordu świata Thora Bjornssena i kto ma największe szanse, by w końcu tego dokonać. Zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest polski producent suplementów diety Real Pharm Nutrition. Skorzystaj z okazji, używając kodu STRONG, dzięki któremu otrzymasz 20% rabatu na wszystkie produkty tej firmy. Link do strony sklepu zostawiam w opisie dzisiejszego odcinka. By być na bieżąco ze światem Strongman, subskrybuj nasz kanał, a teraz zapraszam Was do oglądania. W maju 2017 roku wraz z Marcinem Sędwickim, pseudonim Kukaj, pojechałem na Litwę na Mistrzostwa Świata Konkurencji Barkowych, które organizowała Champions League. W Kownie Kukaj oddał start, mierząc się wtedy z Vytautasem Lalasem, Grahamem Hicksem, Vidasem Blekaitisem i kilkoma jeszcze mniej znanymi siłaczami ze świata. Nie opisywałbym tej historii, gdyby nie fakt, że jednym z tych mniej znanych zawodników był Ivan Makarov. Już na dzień przed zawodami wszyscy zawodnicy zjechali się do hotelu w Wilnie, by przenocować w nim, zjeść rano tam śniadanie i w południe udać się na zawody. Tak się akurat złożyło, że przy śniadaniu siedziałem przy stoliku wspólnie z Kukajem, Litwinem Vytautasem Lalasem, Czechem Jiří Witeską i jego kolegą z Czech oraz Gruzinem Iwanem Makarowem. Lalas, jak przystało na dobrego gospodarza, prowadził z nami wszystkimi rozmowę. Pytał wszystkich nas po trochu, co u nas. Pamiętam dobrze, że mnie i Kukaja wypytywał o Grzegorza Szymańskiego, który dochodził do siebie po kontuzji. Czecha podpytywał o starty w tym sezonie w SCL, a gdy rozmowa została przekierowana na Makarowa, wtedy zaczęło być naprawdę ciekawie. Vytautas zaczął wypytywać Gruzina, skąd się w ogóle wziął na tej imprezie. Nie znał go wówczas nikt i ciekawość, kim jest, wywołała wysyp pytań w jego kierunku. Ten od razu chętny byłby mówić o swoich rekordach i opowiada. Ciągi rzędu 440 czy 450 kg w kostiumie, przysiady ponad 400 kg w owijkach na kolanach i wtedy przez chwilę zapadła cisza przy stoliku. Nikt go na świecie nie znał, a wyniki miał jak profesjonaliści startujący na WSL czy Arnold Classic. I wtedy Lalas zapytał go jeszcze raz, by się upewnić, czy dobrze usłyszał. 450 kg? Tak odpowiedział Gruzin, po czym dodał. Kwestia czasu, a będę robił więcej. Jestem tego pewien. Mam dopiero 26 lat. Lalas, który kilka lat wcześniej był wicemistrzem świata, wygrywał Arnold Classic w Columbus, słuchając siłacza z Tbilisi, nie dowierzał i kręcił głową. Nie ukrywam, że my wszyscy, którzy byliśmy świadkami tej rozmowy, również ze zdumieniem słuchaliśmy tych opowieści. Był to pierwszy zagraniczny start Makarowa i od tego momentu zacząłem się przyglądać jego karierze. Mimo tak ogromnej sile w zawodach strongman spisywał się on słabo. Nigdy nie odegrał znaczącej roli w żadnych zawodach. Zazwyczaj zajmował miejsca w końcówce stawki, często był ostatni. Dlaczego tak?
Bo nigdy nie był on kompletnym zawodnikiem. Owszem, był bardzo mocny w ciągach, był silny statycznie, ale gdy przychodziło mu rywalizować w konkurencjach kondycyjno-bieganych, to przegrywał w nich, nawet ze średniakami, praktycznie z każdym. W końcu chyba zrozumiał, że powinien skupić się tylko na tym, w czym jest najlepszy, czyli na martwych ciągach. Kiedy Makarov zaczynał swoją profesjonalną karierę siłacza, rekordzistą świata deadlift był Eddie Hall. 9 lipca 2016 roku na Giants Live w Anglii podniósł on 500 kg w kostiumie z możliwością użycia pasków. Wówczas wydawało się, że wynik ten szybko, a może nawet i nigdy, nie zostanie już pobity przez nikogo. Sięgając teraz pamięcią kilkanaście lat wstecz, doskonale pamiętam, jak w latach dominacji Pudziana Pekanow w 2005 roku w Łodzi podniósł 410 kg i był to wtedy rekord świata. Niewiarygodne wręcz jest, że wystarczyło 11 lat od tego wydarzenia, a znalazł się człowiek, który podniósł pół tony. Rekord Halla utrzymał się tylko przez 4 lata. Przebił go Hafthor Bjornsson, który podniósł 501 kg. O ile Hall, podnosząc pół tony, nie miał w tym praktycznie żadnego już zapasu, to Thor mógł podnieść na pewno kilka, a może nawet kilkanaście kilogramów więcej. Tylko po co? Płacili 100 tysięcy funtów za rekord świata, to mieli rekord świata. I tak od 2 maja 2020 roku jest to niepobity wynik przez nikogo, a prób na to już było kilka. Giants Live co roku organizuje Mistrzostwa Świata w martwym ciągu i za każdym razem w tej imprezie startuje Ivan Makarov. Od 2021 roku skupił się już tylko na tym, by przebić rekord Bjornssona, by zostać nowym rekordzistą świata deadlift. Miał ku temu ogromny potencjał, który dokumentował na swoich kontach społecznościowych. Na swoim Instagramie często umieszczał filmy z treningów, w których wykonywał ciągi z obciążeniem bliskim rekordu świata, a nawet większym od niego. Na jednym z nich próbował podnieść sztangę o wadze 550 kg z kilkunastocentymetrowych podstawek. Nawet wstał z nią prawie do pełnego wyprostu, a kiedy próbował resztkami sił wyprostować biodro, odcięło go i zemdlał. Paski, którymi był przywiązany do sztangi, pociągnęły go za sobą, a to spowodowało jego upadek. Gruzin przekoziołkował wówczas przez sztangę, a osoba, która nagrywała ten film, przerażona tym, co zobaczyła, przerwała nagranie. Instagram Makarova jest pełen filmów, w których gruziński atleta dźwiga ponad pół tony z podstawek. Ustanowienie w martwym ciągu rekordu świata stało się jego obsesją. Po raz pierwszy do próby tej podszedł w sierpniu 2021 roku w Manchesterze. Po zaliczeniu podejścia na 475 kg czekała na niego sztanga ważąca 505 kg. Przyglądał się temu uważnie wówczas Eddie Hall. Kibicował bardzo Oleksij Nowikow, który podał jemu amoniak i poklepał go mocno po plecach przed wyjściem na pomost. Cała hala wstała z miejsc, by zobaczyć dokładnie ten moment, jednak Gruzin sztandze nie dał rady. Mimo nieudanego podejścia wszyscy kibice strongmana na świecie przeczuwali, że Makarov będzie tym, który w niedalekim czasie rekord Bjornssona pobije. Też mi się tak wydawało, byłem nawet tego pewien. Rok później na Giants Live sytuacja się powtórzyła. Ponownie sztangę o wadze 505 kg uniósł tylko do kolan i podejścia nie zaliczył. W kolejnym 2023 roku bliżej ustanowienia rekordu świata od Makarova był już Graham Hicks.
Anglik podniósł sztangę do kolan, a Gruzin ledwo oderwał ją od ziemi i uniósł tylko na kilka centymetrów. Po raz czwarty do próby pobicia rekordu świata na World Deadlift Championship Makarov podszedł przed kilkoma dniami. Były to na tyle emocjonujące zawody, że aż czterech zawodników zaliczyli podejście na 470 kg. Prócz Ormianina zaliczyli je Hooper, Hejla oraz Train Mitchell. Makarov podejście na 505 kg po raz kolejny nie zaliczył. Znów był dalej od tego niż 2 i 3 lata wcześniej. Widać wyraźny jego regres. 4 próby ustanowienia rekordu w Anglii, do tego próba dokonania tego na zawodach w Rosji daje słuszne podstawy myśleć, że nigdy nie będzie on rekordzistą świata deadlift. Jego chorobliwe podejście, by zostać nim, niestety nie idzie w parze i nie boję się tu użyć słów z głupim podejściem do tego. Dawno byłby rekordzistą świata, gdyby nie przetrenowanie, śrubowanie wyników na treningach, wielokrotne podchodzenie pod ciężar zbliżony do rekordu świata podczas przygotowań, źle ułożony trening. Nie trzeba być geniuszem i znawcą, żeby stwierdzić, że Makarov za ciężko trenuje. Zbyt często robi maksy, a potrafił je robić nawet co kilka tygodni. Cały czas przeciąża układ nerwowy i nie daje mu odpocząć. Jego treningi prowadzą go donikąd. Śmiem twierdzić, że gdyby był mądrze prowadzony, to 505 kg poniósłby już dawno. On jednak wolał zdobywać followersy na Instagramie, chwaląc się, jakim jest kozakiem na treningach, niż raz kozakiem być na zawodach. Gdyby był mądrze prowadzony, z głową jak prowadzony przez lata kariery był Thor, to od dawna rekord świata należałby do niego. Dziś uważam, że nigdy on go nie ustanowi, a przeszkodą do tego jest on sam. Jest bezmyślny w tym, co robi, a dowody na to nie trudno znaleźć na jego Instagramie. Mądrym atletą, który wierzy, że pobije rekord Thora, jest z kolei Mitchell Hooper. W Las Vegas był najbliżej podniesienia 505 kg i buńczucznie zapowiada teraz na swoim kanale YouTube, że niebawem to zrobi. A jak będzie? Do następnego.